Dzisiaj jadę do tej Taorminy, ale pada. <laughs> Niestety, niestety pada. Nie jest ładnie. Mam nadzieję, że się jeszcze wypogodzi. Bo tak to słabo by było, nie? Wysiadłam w Taorminie. Chcecie do miasta, to widzę, tu autobus stoi, także można spokojnie sobie w nim wsiąść i przejechać się do centrum, bo tu niestety jest pod górę. Ale ja idę oczywiście na nogach. Pogoda się poprawiła, słońce świeci, mam nadzieję, że będzie dobrze. I tak to się zaczyna. Ale się cieszę, że się pogoda zrobiła. Ja teraz tu taką ścieżką będę szła. Ładnie wygląda to, naprawdę pięknie. Słońce świeci, deszcz pada. <laughs> Fajna kombinacja. To na pewno nie jest ten obiekt, do którego mam wejść, podejść, bo to jest dużo, dużo, dużo dalej. Spojrzałam teraz na mapę. Zobaczcie, jak szumią złowieszcze te drzewa. Szaro na dole wygląda. Pogoda znowu się zepsuła. <laughs> Jak się cieszyłam na słoneczko. A to tak. Wiecie co? Nie jest dobrze. Jest taka wichura straszna, że ja już trochę wątpię. Przy tych porywach wiatru normalnie się boję, że coś mi na głowę zaraz spadnie. To takie drzewo leży przewalone. Chyba to świeża sprawa.
Co tu robić? Trzeba gdzieś przeczekać chyba, bo od razu się tak nie poddam, nie? Szkoda by było. Muszę gdzieś się schronić, bo naprawdę trochę jest to niebezpieczne. Okej. Pogoda się ciutkę poprawiła, ale ciutkę, no ale nie poddaję się. Mam jeszcze do zamku ponad kilometr, kilometr 200. Nie wiem, tak się obawiam, że zaraz wróci to, co było. No ale zobaczę, no ja tak łatwo się nie poddaję. No, ponad kilometr, ale w górę cały czas, wiadomo, nie? Dobra, zobaczymy, jak to będzie. Czy dam radę. Kurczę, miałam nadzieję, że do tego zamku idę. Ale wyraźnie widać, że nie, że to jest jakiś inny. Szkoda, bo ten mi się całkiem ładny wydaje. O, taki piękny widok. No jestem gdzieś tutaj przy zamku. Gdzie ten zamek? Czy tam jeszcze muszę wejść wyżej? Nie wiem, tam będzie jeszcze ładniejszy widok. No może, może. <laughs> Myślę, że tutaj jest też wystarczająco piękny. No jest. No, zamku niewiele nie zostało, ale to chyba nie w tym rzecz. Najważniejsze to są tutaj krajobrazy, jakie się roztaczają. Słuchajcie, to jest winda. Tak, to jest winda. Czyli jak ktoś będzie z wózkiem albo no nie będzie miał siły już wejść, to proszę bardzo. Mam nadzieję, że działa. A teraz popatrzmy, co widać z tej strony. Etna nieco zachmurzona, ale i tak cieszę się, że cokolwiek widać.
I tak sobie siedzę. Odpoczywam. Cieszę się, że się nie poddałam. I weszłam tutaj. To jest zawsze taka satysfakcja, że dałam radę, że nie poddałam się. Że jak chcę, to osiągnę to, co zamierzam. Nie zawsze, ale jednak jest duża szansa na to. Już się cieszę na te widoki, które mnie tu czekają, <laughs> jak będę schodzić. No. A jeszcze w dodatku w dół idę, nie? To już w ogóle radość wielka. Schodzę tu sobie na dół i wiecie co? No w ogóle dzisiaj to jest zwariowana ta pogoda. <laughs> Grad zaczął padać. No malusi ten gradzik, ale jednak. No dobrze, słońce świeci. Na razie przynajmniej. Więc tak, schodzę na dół do miasta. Do pociągu mam jeszcze około 3 godzin, więc nie ma jakiegoś specjalnego pośpiechu. Jeszcze tam sobie połażę trochę po mieście tymi uliczkami. Zobaczę, co tam ciekawego. Jest parę jakichś takich punktów ważnych do zobaczenia. <laughs> Podobno. Więc tak to wygląda. O, przestał padać. Super. Idę dalej. Ogólnie jestem bardzo zadowolona z tego dnia. No cieszę się, że tak fajnie tutaj w przyrodzie byłam. Takimi szlakami szłam, w ogóle, że ludzi nie było. Piękne widoki, no jakieś tam zabytki po drodze, ale ogólnie, nie wiem, taka cisza, te właśnie te widoki, to takie jest balsam na duszę po prostu. No, naprawdę polecam Wam tę wędrówkę tutaj, bo jak tam byłam w tym zamku, a tam naprawdę było super, super, polecam Wam, bo znajdziecie tam ciszę, spokój. Możecie sobie posiedzieć, podelektować się, popatrzeć na wulkan, na morze z drugiej strony, do wyboru. A teraz schodzę i zobaczę, co tam jeszcze na dole mnie oczekuje. Ludzie, jak ja się cieszę, że mogę na dół schodzić. Ale co? No wchodziłam się, należy mi się. No nie? A to ja, tutaj mój cień po lewej stronie. No i z tego, co widzę, doszłam do Porta Catania. Teraz będę się kierowała w lewą stronę. No powiedzmy, że zwiedzanie zaczynam od drugiej strony, czyli od tyłu. Bo akurat tak się złożyło, że jestem z tej.
A najczęściej wszyscy zaczynają jednak z drugiej, przeciwległej części. Tam jest też taka brama. A ja tutaj idę, tędy. No, z tego co czytałam, to podobno idąc tą ulicą, to co jakiś czas natrafia się na ciekawe zabytki, na jakieś interesujące miejsca. I faktycznie tu zaraz po przejściu kilku metrów widzę coś takiego. Zobaczymy, co będzie dalej. Ładne te uliczki tutaj. Stanęłam sobie takim drzewkiem, zobaczcie, z prezentami. Jeszcze wiszą. Jakieś dzieci zapominalskie nie odebrały, czy co? I tutaj już jestem przy pierwszym zabytku. Przy tej ulicy co jakiś czas są jakieś fajne, znaczy fajne, no jak dla kogo, no nie oczywiście, ale ciekawe zabytki, na przykład ten kościół. O, proszę bardzo. Tutaj, nie wiem, czy mi się uda pokazać, wieża zegarowa jest, proszę bardzo. Cóż to za tajemnicze drzwi?
I just want to
Wejdę, bo tu trochę cieplej jest. Chwilę odsapnę. Powoli koniec przygody dzisiejszej. <laughs> Mam nadzieję, że koniec taki miły będzie, bo słuchajcie, tego jeszcze nie było dzisiaj, ale burza grzmi. Też zaczyna padać. Ale teraz mam cały czas na dół, więc może dam radę. Co prawda niestety ta droga nie jest za fajna, bo tu idę no taką, wiecie, uczęszczaną przez auta. I muszę się tutaj cały czas z buta trzymać. O! O!
Słychać było? Tak, to grzmi. Jeszcze mam kawałek, ale muszę jak najszybciej dojść do tego dworca i wracam do hotelu. Dotarłam na dworzec, ale łatwo nie było. Kurczę, to było dalej niż myślałam, no ale dobra. Mam jeszcze około 15 minut do odjazdu pociągu. Wow, no trochę mi to dało w kość. No stacyjka taka nieduża, no.